Kiedy fundamenty wiary zaczynają się chwiać, szykuje się duchowe trzęsienie ziemi, które może wstrząsnąć Kościołem aż do jego najgłębszych korzeni. To słowa, które pozostawił nam ojciec Gabriel Amorth, słynny watykański egzorcysta. Nie są to słowa czysto dramatyczne czy symboliczne, ale raczej zaproszenie do przebudzenia sumień wszystkich wyznawców wiary chrześcijańskiej. Ojciec Amorth nigdy nie przemawiał przypadkowo. Każde jego oświadczenie było zakorzenione w życiu w bezpośredniej obserwacji sił zagrażających Kościołowi, a jego ostrzeżenia, teraz bardziej niż kiedykolwiek, wydają się aktualne i złowieszcze. Ojciec Amorth poświęcił ponad 30 lat posłudze egzorcyzmów, bacznie obserwując duchowe niebezpieczeństwa zagrażające duszom. Ale chociaż był najbardziej znany ze swojej walki z demonami i opętaniami, jego największe obawy nie dotyczyły tych niezwykłych przypadków. Prawdziwe i najbardziej niszczycielskie zagrożenie nie kryje się w spektakularnych przejawach zła, ale w życiu codziennym. Nie jest to widoczny wróg, ale subtelna siła, która wkrada się w zakamarki współczesnego społeczeństwa, w myśli, zachowania, a nawet najbardziej banalne decyzje. Opisuje ją jako niewidzialną bestię, zbiorowy i systemowy byt, który żywi się relatywizmem moralnym, sekularyzacją i utratą tradycyjnych wartości. Według niego ta bestia jest niczym innym jak symbolem duchowego kryzysu naszych czasów. Nie trudno zrozumieć, dlaczego ojciec Amorth użył określenia duchowe trzęsienie ziemi do opisania tego kryzysu. Zasadniczo trzęsienie ziemi jest czymś, co wstrząsa podstawami tego, co uważamy za stabilne i bezpieczne. Jest nagłe, ale jednocześnie wisi spokojnie od lat, gromadząc energię pod powierzchnią. To samo dotyczy tego kryzysu duchowego. Nie powstał on z dnia na dzień, ale jest wynikiem stopniowego procesu, powolnej erozji wiary i wartości, która zaczęła się ujawniać dziesiątki lat temu. A teraz, według ojca Amortha, widzimy, że pęknięcia stają się coraz bardziej widoczne. Pierwszym poważnym zagrożeniem zidentyfikowanym przez ojca Amortha jest relatywizm moralny. Żyjemy w czasach, gdy prawda wydaje się być pojęciem płynnym, dającym się dostosować do okoliczności i osobistych preferencji. Nie ma już stałych punktów odniesienia i każdy może swobodnie decydować, co jest dobre, a co złe, w oparciu o własne pragnienia i wygodę. Za tym typem mentalności, pozornie otwartej i postępowej, kryje się śmiertelne niebezpieczeństwo dla wiary. Ojciec Amorth wyraził się w tej kwestii jasno. Relatywizm moralny jest jednym z największych zwycięstw złego ducha, ponieważ niszczy sam fundament prawdy. Kiedy wszystko staje się względne, kiedy to, co dobre, a co złe, zależy wyłącznie od osobistej opinii, wówczas prawo Boże odchodzi w zapomnienie.
Relatywizm moralny nie tylko podważa wiarę jednostki, ale ma także ogromne konsekwencje dla społeczeństwa. Zastanówmy się, jak stopniowo kwestionowano pewne wartości, niegdyś uważane za uniwersalne. Na przykład świętość życia jest dziś przedmiotem debaty. To, co kiedyś było oczywiste, że każde życie ludzkie ma wewnętrzną i niezbywalną wartość, obecnie traktowane jest jako kwestia subiektywna, otwarta na interpretację. A to tylko jeden przykład. Relatywizm moralny podważa stabilność społeczeństwa, ponieważ eliminuje podstawowe zasady, które pozwalają nam żyć razem w harmonii. Bez prawdy nie ma sprawiedliwości. Bez sprawiedliwości nie ma pokoju. Oprócz relatywizmu moralnego ojciec Amorth zidentyfikował jeszcze jeden ważny błąd w podstawach wiary – sekularyzację. Termin ten odnosi się do procesu stopniowego wykluczania Boga z życia publicznego i prywatnego. Sekularyzacja nie jest niczym nowym, ma głębokie korzenie w historii, ale dzisiaj objawia się z niespotykaną dotąd siłą. Żyjemy w świecie, który stara się sprowadzić Boga do sfery czysto osobistej, uznając go za nieistotnego w życiu codziennym. Nierzadko można usłyszeć stwierdzenia typu: wiara jest sprawą prywatną, nie powinna mieszać się z polityką, edukacją czy nauką. Ale co tak naprawdę oznacza wykluczenie Boga ze społeczeństwa? Oznacza to pozbawienie samego społeczeństwa jego duszy. Sekularyzacja jest zjawiskiem nie tylko kulturowym, ale także duchowym. Ojciec Amorth opisuje to jako powolną truciznę, która przenika umysły i serca. Nie jest to bezpośredni czy gwałtowny atak, ale stopniowa erozja, która osłabia wiarę od wewnątrz. Pomyśl o tym, jak obecność Boga była stopniowo usuwana ze szkół, miejsc pracy, a nawet wielu aspektów życia rodzinnego. Pomyśl o tym, jak modlitwę zastąpiono bardziej produktywnymi zajęciami, jak czas na duchową refleksję został poświęcony w imię codziennych zajęć. Oto rezultat sekularyzacji, życie bez Boga, społeczeństwo łudzące się, że bez Jego pomocy może się rozwijać. Ale trzeci element uzupełnia obraz nakreślony przez ojca Amortha – utrata tradycyjnych wartości. Rodzina, małżeństwo, świętość życia, szacunek dla innych – wszystkie te filary społeczeństwa chrześcijańskiego upadają. Żyjemy w świecie, w którym małżeństwo jest uważane za prostą umowę, którą można łatwo unieważnić. Rodzina, niegdyś uważana za podstawowe jądro społeczeństwa, jest obecnie atakowana ze wszystkich stron. Życie ludzkie od poczęcia aż do naturalnej śmierci jest często traktowane z obojętnością, a nawet pogardą.
Ojciec Amorth nie tylko potępiał te problemy, ale także proponował rozwiązania. A jego główne rozwiązanie było proste – powrót do Boga. Dla niego modlitwa była kluczem do wszystkiego. Modlitwa to nie tylko rytuał, ale dialog z Bogiem, źródło siły i nadziei. Dzięki modlitwie możemy oprzeć się pokusom relatywizmu, sekularyzacji i utraty wartości. Dzięki modlitwie możemy znaleźć swoją drogę. Oprócz modlitwy ojciec Amorth podkreślił znaczenie prowadzenia życia zgodnego z zasadami chrześcijańskimi. Nie wystarczy wyznawać wiarę słowami, trzeba ją okazywać czynami. Oznacza to życie według Ewangelii, nawet gdy jest to trudne, nawet gdy świat nas krytykuje lub z nas drwi. Życie w świetle Boga jest cichym, ale potężnym świadectwem, które może inspirować innych i neutralizować siły ciemności. Ojciec Amorth wierzy także w znaczenie edukacji. Młodzi ludzie są przyszłością Kościoła i bez solidnego wychowania w wierze narażają się na ryzyko zagubienia. Nie wystarczy uczyć ich doktryny, musimy pokazać im piękno i radość życia w Chrystusie. Jest to zadanie rodziców, katechetów, księży i całej wspólnoty chrześcijańskiej. Na koniec ojciec Amorth zaprosił nas do wykorzystania mediów społecznościowych jako narzędzi ewangelizacji. W coraz bardziej cyfrowym świecie media społecznościowe mogą być skutecznym sposobem szerzenia przesłania chrześcijańskiego. Musimy jednak korzystać z nich mądrze, niosąc światło tam, gdzie panuje ciemność i nadzieję, gdzie panuje rozpacz. Pomimo ponurego obrazu namalowanego przez ojca Amortha, jego słowa były pełne nadziei. Łaska Boża, wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny i jedność wiernych są potężnymi narzędziami do stoczenia tej duchowej walki. Zwycięstwo nie jest niemożliwe, ale wymaga naszego zaangażowania, naszej wiary i naszej determinacji. Jeśli wierzysz, że wiara może przemienić świat, udostępnij tę wiadomość. Napisz w komentarzu Amen, subskrybuj nasz kanał i dołącz do tej misji nadziei i wiary. Z Bogiem u naszego boku nie ma rzeczy niemożliwych.